Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj mamy piękną Ewangelię o tym, w jaki sposób mamy prosić Pana Boga, ale przede wszystkim o co mamy Go prosić podczas każdej modlitwy. Na samym początku chcę Was zaprosić do tego, zanim dalej będziesz oglądał ten film, to teraz proszę, abyś nacisnął pauzę i przeczytał Ewangelię, która jest pod tym filmem, ponieważ bardzo to Tobie pomoże w zrozumieniu dzisiejszego komentarza. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć historię pewnego świętego, jednego z moich ulubionych, święty Filip Neri, który przez całe swoje życie pracował z młodzieżą w Rzymie i pod koniec swoich lat spotkał się ze swoimi znajomymi wychowankami w swoim domu na obiedzie i podczas tego obiadu Filip zadał im pytanie, co będą robili, czym się będą zajmowali. Wtedy jeden z chłopców, Mezza Baniota, powiedział, że on zamierza założyć rodzinę, że on pragnie być ojcem, że on pragnie mieć dużo dzieci. Inny powiedział, że pragnie iść w ślady Filipa, pragnie jechać na misję, pragnie ewangelizować, pragnie jechać do Indii. Jeszcze inny powiedział, że on pragnie zostać w dziele Filipa w oratorium i pragnie pracować z biedną młodzieżą. Ale przy stole siedział jeszcze jeden chłopak. Miał na imię Aurelio. On był trochę zamyślony, ale zarazem troszkę zasmucony. Nie wiedział, co miał powiedzieć. Może miał dużo myśli. I Filip jemu zadał pytanie: Aurelio, a co z tobą? I wtedy Aurelio z wielką powagą powiedział: ja pragnę wybrać drogę kariery kościelnej. Wtedy Filip zamyślił się i z taką wielką wrażliwością dobrego wychowawcy i z takim wielkim refleksem zadał mu pytanie, a później? Aurelio kontynuował. Jak zostanę kanonikiem, jak zostanę prałatem, pragnę zostać biskupem. A później, powiedział Filip, a później pragnę być arcybiskupem. Pragnę mieć swoją diecezję, pragnę mieć godności, pragnę rozkazywać. I wtedy Filip zadał pytanie, a później? A później pragnę zostać kardynałem. To znaczy księciem Kościoła. A później, kontynuował Filip, a później Aurelio wyprężył pierś do przodu, nabrał powietrza i powiedział: jak mnie wybierze grono kardynalskie, a Duch Święty na byle kim nie siada, pragnę zostać papieżem, a później?
I już na to pytanie Aurelio nie odpowiedział. Nie wiedział, co będzie później. Moi drodzy, o co mamy prosić Pana Boga podczas każdej wieczornej modlitwy? Abyśmy potrafili pójść za Jego głosem. Abyśmy potrafili rozeznać, do czego jesteśmy powołani. Ponieważ tylko pójście za głosem Pana Boga pomoże nam, nie pomoże, da nam być ludźmi szczęśliwymi. Gdybym ja nie poszedł za Jego głosem, nigdy bym nie był księdzem i nigdy bym nie był człowiekiem szczęśliwym. Zobaczcie, marynarze, kiedy są na statku, a jest burza, szukają latarni, która daje światło, ponieważ wtedy wiedzą, gdzie mają płynąć. Tą latarnią i tym światłem jest Jezus Chrystus. Mamy prosić o to, abyśmy zawsze szli za Jego światłem. Do czego Was dzisiaj zapraszam? Możesz to zrobić razem ze mną, albo możesz to zrobić na koniec dnia. Chciałem Was zaprosić teraz do krótkiej modlitwy o to, abyśmy potrafili prosić o Boże rzeczy, abyśmy byli ludźmi wierzącymi, ale abyśmy przede wszystkim nie zgubili tego światła, którym jest Jezus. Połóżcie teraz prawą rękę na sercu. Komu to pomoże? Zamknijcie teraz oczy i powtórzcie za mną w ciszy, w sercu, w takim intymnym spotkaniu z Bogiem, krótką modlitwę. Panie Jezu Chryste, Tobie oddaję moje życie. Tobie oddaję moje powołanie. Pragnę Ciebie prosić, abym nigdy Ciebie nie zgubił, ale zawsze za Tobą podążał i aby moje serce było zawsze wrażliwe na Twój głos. Amen.